Cześć! Dzisiaj pokażę Wam mojego nowego pet shopa, którego kupiłam dzisiaj. Bardzo długo na nie czekałam na otworzenie, bo musiałam jeszcze 3 godziny być na tańcach w szkole i tego. Specjalnie go nie otwierałam, bo chciałam pokazać w internecie, jaki on jest. Może nie jest zbyt ładny, bo ten kolor taki trochę brzydkawy, no ale można powiedzieć, że potrzebowałam takiego pet shopa, jak tu go mam. No to teraz pokażę Wam, jaki on jest i właśnie nim jest taka zeberka. Kosztowała 5,99. W naszym sklepie jeszcze był taki piesek Chihuahua, ale nie podobał mi się. Aj, może kiedy indziej go kupię. Nie, mówię, że nie za bardzo mi się podobał. No, taka zeberka z takim aparatem, później pokażę. Tutaj na tym, tylko ona była, nie wiem dlaczego. Nie jakieś takie. No to bierzemy się za otwieranko. Matko. Tak mnie strasznie kusiło, żeby otworzyć to przed internetem, ale no, przed nagraniem, ale powstrzymałam się, bo pierwszy raz nagrywam, no, jak otwieram pet shopa, specjalnie go tak zostawiłam. Jak mówiłam, albo nie mówiłam, mam ich 35 teraz. Więc tak, sprawdzimy jeszcze tutaj naklejka. O, jest. To naklejka, taki piesek. Nie mam jeszcze takiego pieska. No, to naklejka. Jakieś papiery, to to wywalę. I ta gazetka. No, mam już taką samą gazetkę. O, tutaj takie. W sklepie był ten ptak. Z tych, co widziałam. No i już tam nie było tych. Był jeszcze koń i ten piesek Chihuahua. No ale ich nie kupiłam. Teraz pet shop.
No to jest C. To jest taki aparacik. No. Aparat. Teraz zebra. Matko, te głupie gumki. O, wyrwała się bez nożyczek. Trzeba odciąć. Nie wiem, jaki kretyn daje tu gumki. Trzeba się męczyć z otwieraniem. No. Teraz to. No i taka zeberka. Będzie mieć na imię Róża. Bo jest różowa. Albo Rozarda. Chyba Rozarda. No i to taka zebra z takim aparacikiem. No i taką naklejką. O. Dziękuję za oglądanie.